O, to chyba będzie byczek. Tak walczy byczkowo. Czy nie? Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Co my tu mamy? Byczka. Ty, ale duży. No, Keitech zadziałał. Duży bykol. Myślałem przez chwilę, że jakiś... Ale byk. Największy byczek ever mój. Tak, on się podhaczył za wąsa. No dodatek. No i odgryzł mi ogonek z Keitecha. Kurwi synek. Patrz, taki duży. Dobry kurwa wariat. Byczka. No nic. Pozbywamy się byczka. O, ale mają szczęki mocne. Masakra.